Cześć, z tej strony Mateusz Skowronek, a to jest drugi odcinek programu Szach-mat katolicy.
Made warm by the sun.
Chciałbym w tym odcinku powiedzieć wam o czymś, co jest dla mnie sprawą chyba najważniejszą dla katolików. Znaczy o tym, żeby być katolikiem prawdziwym. Ale żeby swoją wypowiedź oprzeć na skale, to przeczytam fragment z Biblii. To jest Apokalipsa według świętego Jana. List do kościoła w Laodycei, rozdział 3. Obyś był zimny albo gorący, a tak skoro jesteś letni i ani zimny, ani gorący, chcę cię wyrzucić z mych ust. To jest fragment, który właśnie mówi jednak dla mnie o tym, że żeby być katolikiem, trzeba być tym katolikiem do końca, całkowicie, całym życiem, czyli być gorącym. <clears throat> Dlatego wydaje mi się, że głównym naszym problemem jako katolików jest to, że chcemy oddzielać swoje życie w kościele od swojego życia zwykłego. Także tutaj chodzimy do kościoła, tutaj mamy swoją wiarę, tam jest Bóg, a tutaj mamy swoje życie, swoją pracę, swoją dziewczynę czy chłopaka, swoją szkołę i to są oddzielne światy kompletnie. To jeżeli tak rzeczywiście macie, to jesteście takimi letnimi katolikami. Usłyszałem niedawno od kogoś, że nie lubi skrajnych katolików. Ale to, co mu chyba teraz odpowiedział, to jest to, że nie ma innych katolików. To tylko tacy, którzy są całkowicie katolikami do końca. Są skrajnymi katolikami. Jeżeli ktoś nie jest skrajnym katolikiem, prawdziwym, który żyje Ewangelią, to jest tym katolikiem jedną nogą, czyli jest katolikiem letnim. Czyli Pan chce go wyrzucić z swoich ust. To nie chodzi o to, że naprawdę Pan chce go wyrzucić, tylko lepiej dla niego, żeby robił to, co chciał. A jeżeli chce być katolikiem, to do końca. A jeżeli nie chce, to żeby w ogóle nim nie był. Tak jak ostatnio oglądałem takiego gościa w internecie. <clears throat> Nazywał się The Amazing Atheist. Tam koleś mówi, że religia to straszne głupoty i tak dalej. Ale jak go oglądałem, to wpadła mi taka myśl, że to jest człowiek, który jest zimny. Który wobec religii naprawdę jest zimny. Tak to jest napisane. Więc czasem taki ateista wojujący z Kościołem jest bliżej zbawienia niż my, katolicy. Taka druga rzecz, która mnie się nasunęła, kiedy to oglądałem, to było to, że to jest człowiek, który nigdy nie spotkał osoby, która prawdziwie żyje Ewangelią. Nigdy nie spotkał kogoś, kto naprawdę wierzy, bo gdyby tak było, to potrafiłby zrozumieć, że da się uwierzyć w to, co jest naprawdę w Biblii napisane. On naprawdę nikogo nie spotkał takiego. I to jest właśnie zadanie dla nas. Żebyśmy my swoim życiem, bo słowami to pitu pitu, Żebyśmy my swoim życiem potrafili świadczyć o Ewangelii. Żebyśmy my potrafili pokazywać innym, że wiara to jest coś możliwego, naprawdę. I dla mnie takim wyznacznikiem tego, czy rzeczywiście jest się gorącym katolikiem, takim wyznacznikiem tego, czy naprawdę jestem w tym kościele całkowicie, jest mój cel w życiu. Jeżeli moim celem w życiu jest zbawienie, jeżeli moim celem w życiu jest zostanie świętym, to to jest właśnie wyznacznik tego, że jestem prawdziwym katolikiem. A jeżeli moim celem jest założenie rodziny, ustatkowanie się, czy cokolwiek innego, co jest niezwiązane ze zbawieniem, to jesteśmy tymi katolikami jedną nogą. Chyba tyle na dzisiaj z moich przemyśleń. Żegnam się z wami i zapraszam do subskrypcji kanału, czy tam lubienia, nie lubienia, jak chcecie. Trzymajcie się.
When I was just 9 years old, I swear that I dreamt your face on a football field and a kiss that I kept.